Wielkanoc to najważniejsze dla katolików wydarzenie w roku liturgicznym upamiętniające mękę, śmierć i zmartwychwstanie Chrystusa. Dzień Zmartwychwstania Pańskiego poprzedzony jest Triduum Paschalnym.
Triduum Paschalne rozpoczyna się w Wielki Czwartek, wieczorną mszą świętą, w trakcie której wspominamy ostatnią wieczerzę. Wielki Piątek to dzień ukrzyżowania Chrystusa, dzień zadumy i refleksji nad sensem życia i przemijania oraz wartościami, którymi powinien kierować się w życiu każdy człowiek. To jedyny dzień w roku, w którym nie odprawia się mszy świętej. W kościołach w Dębicy i całym regionie sprawowana jest liturgia Męki Pańskiej.
Każdy katolik wierzący powinien wiedzieć, że akurat właśnie w święta wielkanocne przeżywamy największe tajemnice naszej wiary. I stąd właśnie się mówi, że to są największe święta w roku, chociaż ludzie w takiej pewnej tradycji, w takim przeżywaniu bardziej preferują święta Bożego Narodzenia, nie wiem dlaczego, albo są milsze, bo są takie cieplejsze, prawda? Natomiast święta wielkanocne wymagają głębszej refleksji i na to niestety wielu nie stać, stąd czasami te święta są tak przeżywane, tak obok czegoś.
Wielka Sobota to czas oczekiwania na zmartwychwstanie, święcenia pokarmów i rozważania tajemnicy miłości Boga do człowieka. We wszystkich kościołach w Dębicy, podobnie jak i w całej Polsce, wierni święcą koszyczki z pokarmami i adorują Chrystusa złożonego w grobie. Koszyczki najczęściej przynoszone są do świątyni przez dzieci i zgodnie z tradycją wypełnione są jajkami, chlebem, chrzanem, wędliną, ciastami, a także solą, pieprzem, bukszpanowymi gałązkami oraz kolorowymi zajączkami, barankami i pięknie pomalowanymi pisankami.
Wielka Sobota to już jest Wielkanoc właściwie, to już jest radość wielkanocna, Wigilia Paschalna i właściwie to już jest zwieńczenie tych trzech dni właściwie, kiedy my cieszymy się tą radością, że Chrystus zmartwychwstał, no bo Chrystus gdyby nie zmartwychwstał, tak jak mówił święty Paweł, próżna byłaby nasza wiara. Stąd właśnie to zmartwychwstanie jest tak ważnym elementem, bo wtedy sensu nabiera również i nasza wiara.
Najważniejszą częścią Triduum i całego roku liturgicznego jest Wigilia Paschalna, kiedy to świętujemy zmartwychwstanie Chrystusa, zakończone uroczystą procesją rezurekcyjną z Najświętszym Sakramentem. To największe święto dla każdego katolika, które powinno być szczególnie radosne, ponieważ jest symbolem zwycięstwa nad grzechem i śmiercią.